Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i ci pokażę wam, jak rozwijają się zaburzenia psychiczne, czynniki ryzyka i etapy. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale, udostępnijcie ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Czynniki ryzyka biologiczne, genetyka, zaburzenia chemii mózgu, uszkodzenia mózgu, na przykład w wyniku urazu. Społeczne, presja społeczna, brak wsparcia oraz izolacja. Psychologiczne, traumy, negatywne wzorce myślenia, niskie poczucie własnej wartości. Środowiskowe, toksyczne otoczenie, stres w szkole czy w pracy, wydarzenia losowe. Fazy zaburzeń psychicznych. Faza wczesna. Na początku mogą pojawić się drobne zmiany, które łatwo przeoczyć, takie jak drażliwość, problemy ze snem, apatia, pogorszenie nastroju. Najpierw myśli się, że to tylko chwilowe i nie wie się, z czego to wynika. Faza progresji. Pojawienie się wyraźniejszych objawów, na przykład napady lęku, epizody depresji, wycofanie społeczne. Faza zaawansowana. Jeśli zaburzenie nie jest leczone, staje się bardziej trwałe i trudniejsze do opanowania. Objawy są silne i wpływają na całe życie. Osoba może czuć, że nie ma już nadziei na poprawę, co tylko pogarsza stan. Czasem nawet dochodzą uzależnienia, które mają maskować trudne emocje. No to było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!